Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. I tak jak widzicie, kończymy ligę weekendową. Dwa tygodnie nie była grana. No i w sumie ładnie poszło, ale mam strasznie mieszane uczucia. Eee, zrobiłem jedenaście cztery. Mówię, cel minimum wykonany. Nie gram więcej. Dzisiaj się obudziłem, bo jakaś menda nie wyłączyła budzika i dzwonił przez cały czas i nie wiem, czy kogoś nie było w domu, czy jego nie obudziło, ale mnie obudziło. Mniejsza z tym. Mówię, a spróbuję sobie zagrać i dograć sobie wyższą rangę. No i szło w sumie dobrze. Na pięć meczy musiałem y, trzy wygrać. Zrobiło się tak, że było dwa na dwa. Ostatni mecz. I od samego początku, ja wiem, że jest lipiec i nie powinienem się denerwować w ogóle na tą fifę, ale od samego początku mnie denerwowali. Dlaczego? Już wam mówię. Gościu wszedł do meczu i nie było tego jego znacznika na, na górze. Nie wiem dlaczego. Grał w sumie tak spoko. trzy jeden po pierwszej połowie było dla mnie. W drugiej w koło sześćdziesiątej minuty gościu wychodzi z meczu. Mówię, no wreszcie rage quit, dziękuję bardzo. Wbita wyższa ranga. Mecz się nie odbył. Jest lipiec. A ja się nadal denerwuję na fifę. Ale już przechodzimy do ciekawszych rzeczy. Musiałem komuś powiedzieć, więc powiedziałem wam. Ewelina też pewnie będzie słyszeć, ale dopiero jak wróci z pracy. Yy... No to no, zmiennokształtny może być do trafienia albo po prostu F X-y. dziewięćdziesiąt dwa plus, czyli podwyższyli o jeden. A tak bym miał trzech, trzech jeszcze, by miałbym paczkę z trzema. No ale niestety, to zostawiamy na razie, to sobie na następny odcinek otworzę. Więc teraz tak, jeden z trzech, zmiennokształtny lub F X-y. Kto by mi się przydał? Ronaldo. Prawie. I chyba wezmę sobie Stefana, bo nie grałem im jeszcze. A naprawdę statystyki ma spoko, więc bierzemy sobie Stefana. To dlaczego te piki nie są czerwone? Ja chcę czerwone, one fajnie wyglądają wtedy. No nic. Drugi pik. I... I dupa. Hajdara raczej nie opłaca się brać. Hajdara. Hmm. Bruno mam.
No to co? Bierzemy Lafonta. Pod przepałkę będzie. dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery. Całkiem nieźle. Przechodzimy sobie do paczek. A tutaj mamy tak. Za mistrzostwa F U T i mamy paczkę dwudziestu pięciu rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Najpierw sobie otwórz paczkę rzadkich zawodników. Teraz w tym evencie powinno nam trochę lecieć kolorowo w tych, z tych paczek. No, Inform, Niemczy, Siło, Ginter. osiemdziesiąt siedem. Bardzo dobrze. osiemdziesiąt siedem się na coś przyda. Jeszcze wymienny. Bardzo dobrze. To wszystko do klubu. To na Handelos. I lecimy dalej. A dalej będzie co? Paczka Ultimate. Daj coś, daj coś. Kolorowo, kolorowo, kolorowo. Inform. Aj, teraz będzie sypał tymi informami. U. osiemdziesiąt cztery Suarez. Mm, liczyłem na troszeczkę więcej. Na przykład osiemdziesiąt osiem Luisa Suareza. Bardzo dobrze. Coś tu jeszcze mamy. Może na końcu. Na końcu nie mamy nic. To tam. I teraz przechodzimy do ostatniej paczki. Nagrody mogą być. No mam ten niedosyt, no bo jedenaście cztery, potem miałem trzynaście sześć, czternaście w sumie miałem, bo prowadziłem trzy do jednego. Typ wychodzi, jest. E, szkoda się wkurzać. Może paczka chociaż to wynagrodzi. I daj coś. Kolorowo i wysoko. To jest najważniejsze. To nie będzie wysoko. To nie będzie wysoko. Casemiro dziewięćdziesiąt. Eee. Toreador Casemiro. Zaraz mi się Raul Gonzalez kojarzy. Co my tutaj teraz mamy? Lacroix, Goretzka, Vinicius, Shaw, Immobile, De Bruyne, Spinazzola. No i w sumie nieźle, jeszcze Korea. De Bruyne dziewięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt tysięcy warty. Spinazzola drobny. Ale ten Vinicius, o już myślałem, no ale on nadal jest fajny do zabawy. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Strzelanie i podanie mu poprawić. Można się nim bawić. Gorecka czy coś jeszcze warty? No nie. Ale to jest kolejny foder dziewięćdziesiąt. Lacroix dziewięćdziesiąt. To też nie jest za dużo warte. Ale overallowo bardzo fajnie. Trzy dziewięćdziesiątki. osiemdziesiąt dziewięć Vinicius, z którym można się fajnie pobawić. Shaw wrócił. Tutaj jest kilka walkoutów. I tu jeszcze De Bruyne do przepalenia. Można być zadowolonym. Będzie pan zadowolony. O, Silva jeszcze wymienny. Korea tylko niewymienny. Pokażę wam jeszcze, jaki miałem skład.
I takim składem kończyłem ligę weekendową. Yy, Neymarem rozegrałem jedenaście meczy, dziesięć bramek i pięć asyst. Naprawdę nim się świetnie gra. No to wiadomo, do, do zmiany jest X. I Cancelo na defensywnym, powiem wam, hmm, nie wiem, tak jakoś mieszane uczucia. Może sobie tego Bellinghama pote-, potestujemy troszeczkę. No jakoś przebudujemy, trochę mamy tych kolorowych kart, także coś ciekawego pewnie z tego ułożymy. Piszcie, jak wam poszła liga weekendowa, mam nadzieję, że nie mieliście takich problemów jak ja. Szkoda, bo byłaby jeszcze paczka trzech do wymiany i można byłoby coś jeszcze zarobić. No ale trudno. W następnym odcinku się odegramy. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.